Sponsorem wywiadu jest Olgros, stacje paliw.
Dzień dobry. Gościem redakcji jest Juliusz Ziółkowski, prezes Stowarzyszenia Yulo Run Team Siedlce.
Dzień dobry.
Witaj, Juliusz. Stowarzyszenie Yulo Run Team Siedlce um, łączy wielu biegaczy. W stowarzyszeniu jest wielu członków. Ilu?
Około dziewięćdziesięciu pięciu, dokładnej liczby nie powiem, bo to się zmienia. Jedni się wypisują, drudzy się zapisują, ale ogólnie przybywa cały czas członków.
Czyli jest to największy klub nie tylko w Siedlcach, ale i w regionie.
No tak myślę.
Co robią nasi członkowie? Gdzie startują? W jakich zawodach biorą udział? Czy mamy fajne wyniki? I co zrobić, żeby dołączyć do klubu?
Startujemy w zasadzie wszędzie. Przed pandemią jeździliśmy po całej Europie na maratony, organizowaliśmy sobie wycieczki maratońskie. Brało udział nawet dwadzieścia parę osób w takim wyjeździe. Ostatni wyjazd był do Barcelony w dwa tysiące szesnastym roku, dziewiętnastym roku, tuż przed pandemią. Pandemia trochę to popsuła, ale jakoś będziemy próbowali chyba reaktywować te wyjazdy. No, biegi górskie, maratony, wszelakiego rodzaju atrakcje, które pojawiają się na mapie biegów w Polsce, próbujemy zaliczać.
Czyli do e, takiego klubu może dołączyć każdy, kto bardzo lubi biegać i lubi ewentualnie zwiedzać przez to bieganie.
Oczywiście. Przyjmujemy każdego, kto jest chętny reprezentować nasze barwy.
Czy prowadzicie treningi, gdzie można się spotkać, e, czy pobiegać można w grupie?
Można pobiegać w grupie na stadionie we wtorki o godzinie dziewiętnastej. Mamy siłownię w poniedziałki o godzinie też dziewiętnastej. I część ludzi się spotyka w ramach slow jogging, w grupie slow jogging prowadzonego przez Wojtka Kokoszkę w czwartki też chyba o dziewiętnastej.
Czyli do takiej grupy można sobie przyjść i dołączyć do takiej grupy i w towarzystwie zrobić trening.
Tak, porozmawiać, pośmiać się i pobiegać.
E, oprócz e, Zrzeszenia Amatorów e, Biegaczy, e, Yulo aktywnie uczestniczy w organizacji lub współorganizacji biegów.
Tak, uczestniczyliśmy od prawie praktycznie od początku przy biegu Jacka, teraz z małą przerwą cztery lata. W tym roku powróciliśmy, na razie skromnie, bo tylko no, jako obstawa punktu, ale mam nadzieję, że będziemy bardziej uczestniczyli w przyszłym roku. Pomagamy przy Akademickiej Dysze. Może w niewielkim zakresie, ale co, jakiś tam wkład mamy. No i pomagamy, ostatnio, w ostatnim roku pomagaliśmy przy akcji Burza w biegu w Kotuniu oraz przy organizacji biegu Niepodległości w Rososzy.
Ale głównym biegiem e, stowarzyszenia jest e, bieg prawie górski.
Tak, to był od, na, od początku nasz pomysł, od początku go realizujemy, próbujemy go rozwijać.
I w tym roku była dziesiąta edycja. Czy impreza była spektakularna?
Mam nadzieję, że tak.
Ilu, ilu biegaczy było w tym roku na biegu prawie górskim?
Biegaczy samych było około stu dwudziestu paru do stu trzydziestu. Cieszy nas niezmiernie duża ilość dzieci. Wstępnie zakładaliśmy sześćdziesiąt dzieci. W sumie przyjęliśmy prawie setkę.
Czyli bieg nie jest malutki bieg, ale rośnie z każdego roku w siłę.
Rośnie, dzięki temu musimy się bardziej starać z roku na rok, żeby ludzi zadowolić.
Czy na przyszły rok również splanowany bieg prawie górski?
Oczywiście.
E, dziękuję Państwu. Moim Państwa gościem był Juliusz Ziółkowski.
Olgros. Jakość do pełna.